Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz Państwa gościem jest kolega Balaton B D G z teamu Flota Czarnej Perły. Zaprasza on na swoją bitwę na pancerniku, super pancerniku na Satsumie. No w obecnej e, chwili jest bardzo dużo tych super okrętów, ale no cóż, trzeba będzie się do tego przyzwyczaić, że będzie potężny wysyp tych okrętów. Także moi drodzy, zapraszam was serdecznie, usiądźcie sobie wygodnie, no i odpływamy. I strzał do Satsumy. A i teraz ten Worcester się pokazał. Za dwadzieścia trzy sekundy będzie mógł kolega dać strzał i Satsuma muśnięcie za dwa tysiące. I tutaj jest ten Worcester, że nie ma tu załadowanych tych pocisków. Jeszcze trzynaście sekund, ale Worcester znika. Znika za górą. Satsuma dziewiętnaście kilometrów. Dość ładne skupienie. I osiem kilometrów jest ten Hindenburg. Zobaczcie, Hindenburg, który tutaj cały czas próbował naszą Satsumę palić, męczyć. No i czy teraz Łukasz pociągnie i zlikwiduje tego Hindenburga. No górka tutaj stoi na przeszkodzie. Zobaczcie. Zobaczcie, co za nieudolność tego kapitana na Hindenburgu. On wypływa, wiedział, że tutaj jest. No słuchajcie, ten pancernik. Mimo to wypłynął, pokazując bok. No i tutaj kapitan Balaton z drużyny Floty Czarnej Perły likwiduje tego niemieckiego krążownika. Jeszcze jest Worcester, on tam się pokazuje, próbuje za wszelką cenę spalić tą Satsumę. Już ma tutaj pierwsze podpalenie. No, kapitanie, likwiduj tego Worcestera, zakończ jego walkę. Jest salwa.
No zobaczmy, zobaczmy. Na razie pięknie tutaj stoi. Poszła salwa. Ach, tylko muśnięcie za dwa tysiące. No coś niesamowite. Więcej szczęścia miał ten kapitan na Worcesterze. Jak celności. Zobaczmy. Jeszcze w dalszym ciągu stoi. Myślę, że jego nie widać. Pięknie stój, tak stój, stój, stój. No panie Balaton. O, rusza lekko do przodu Worcester. Pokaż swoje wdzięki i poszła salwa. I bum tarara. Jest, zobaczcie, Cytadela. <laughs> No i Worcester dostał za swoje za podpalanie Łukasza, więc brawo, brawo. Kapitanie Balaton, super. No i jeszcze jest Neptun dziewiętnaście kilometrów. Bardzo dobry kąsek. Miękka maszyna. Balaton już bierze na cel. Miejmy nadzieję, że tutaj ktoś nie sprzątnie mu tego okrętu. No, dostał tam pół H P. Idą pociski od Balatona. Kapitana Balatona z okrętu Satsuma i trafienie w sam tył za sześć tysięcy. Ale jak znam tutaj Łukasza, on nie odpuści jemu. Zrobi wszystko, aby pogrążyć tego Neptuna. No, ostatnie osiem sekund, myślę, jego życia. Uj, oj, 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 jednak, jednak tutaj popływa troszeczkę dłużej. Jednak ta górka tutaj uratowała życie Neptunowi. Jest i Bóg. dwadzieścia jeden i pół kilometra i salwa do Ibukiego. Miejmy nadzieję, że Ibuki się nie spodziewa niespodzianki. Zobaczcie, dość ładne skupienie. Jeżeli to spadnie na Ibukiego, pożegnamy jego. Jest trafiony, jest cytadela, zobaczcie. Piękna sprawa. Kolega już ma trzy fragi, sto pięć tysięcy i oko snajpera.
dwadzieścia trzy, cztery kilometry. Salwa leci, leci. Też takie delikatne trafienie. Ciężko, słuchajcie, z takiego samolotu zwiadowczego trafić. Ale my miejmy nadzieję, że ta Montana tutaj jednak ona pokaże swoje dzięki i dostanie tutaj ładną salwę. Republika bardzo mocno obita już jest. I salwa do Montany. Montana za jedenaście. Ładnie przytuliła pociski. Republika oddaje strzał do Satsumy. No tutaj poszły same rykoszety, bo tego, bo damage zadany jest gdzieś około czterech, czterech i pół tysiąca. I teraz Montana. Montana pokazuje, tak odbij mocniej, mocniej skręcę, mocniej. Jest salwa, mocniej nie skręca, ale zobaczymy, jak tutaj siądzie. Skupienie dość. Jest trafienie, jest wsparcie, pięć tysięcy obrażeń. I zobaczcie, i jednak chyba Montana, zobaczcie, ona nie skręca, ona nic tu już w tej chwili nie robi. Łukasz tutaj powinien ściągnąć tę Montanę, zakończyć jej męki w tej bitwie, zobaczcie. I poszła salwa. Jest zatopienie. Jeszcze mamy Hakuryu, Republikę na dobiciu. No i jest tam jeszcze okręt Satsuma również. Republika siedemnaście kilometrów. Tak jest, obróciły się tutaj wieże. Republika w dalszym ciągu pięknie płynie. Teraz troszeczkę odbija do środka. Nie, równiuteńko płynie. Jeżeli teraz dostanie, to aż dwadzieścia dwa tysiące. Zostało jemu tylko tysiąc siedemset pięćdziesiąt H P i on chyba dostanie jeszcze teraz torpedy od lotniskowca. Nie, lotniskowiec nie trafił. Pięknie to wygląda, zobaczcie. Jeszcze Satsuma, siedemnaście kilometrów od naszej Satsumy. Wystarczy jedno odmuchnięcie, jeden powiew tego pocisku i no, jest zatopiony, jest kraken uwolniony, fajerwerki, gratuluję kapitanie. Eee, super to wyszło. Jeszcze teraz mamy niszczyciela pancernika, no i e, Hakuryu. I poszło do Satsumy.
Oj, Satsuma za szósteczkę. Łukasz również tutaj dostaje jakieś lekkie obrażenia. No, jednak tutaj bombowce z lotniskowca troszeczkę yy, pokarały Satsumę naszą. No i teraz będzie chyba już tylko bitwa między jedną Satsumą, która ma w tej chwili, uj, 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 chciałem powiedzieć szesnaście tysięcy, a jej zostało niespełna pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt. Jest salwa. Lecą to pociski do Satsumy. Ojej, że nie został zatopiony jeszcze. Aż tutaj mu Midway zabiera tego fraga. O, niszczyciel tu też również pokazuje, co potrafi. Nasza Satsuma dostaje torpedami. No i szukaj tego Ylanda, gdzie on tutaj jest. No i jeszcze lotniskowiec. No torpedy mogą zaboleć. Tak jest. No niestety, słuchajcie. Panewki się tłuką w silniku. Kolega jeszcze nie ma w tej chwili naprawki. Następne torpedy od Hakuryu. No tutaj nie udało się jemu zrzucić najcelnie. Na szczęście dla Łukasza. trzydzieści siedem sekund, słuchajcie, ma do naprawy silnika. Kolega prosi o wsparcie naszego lotniskowca, aby gdzieś tutaj znalazł albo tego Hakuryu, albo Ulanda, żeby pogrążyć. Oj, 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 to już chyba będzie koniec.